Dzisiaj powiemy o napiętej sytuacji polsko-ukraińskiej z powodu protestów rolniczych oraz zobaczymy, kiedy Szwecja ma szansę znaleźć się w NATO. Wspomnimy też o wizycie przewodniczącej Parlamentu Europejskiego w Polsce. Luty to miesiąc protestów rolniczych w Polsce. W przyszłym tygodniu w Polsce czeka nas kulminacyjny strajk generalny. Obok krytyki unijnego Zielonego Ładu, rolnicy sprzeciwiają się też importowi płodów rolnych z Ukrainy. Szczególnie gorąco jest na wschodzie, gdzie dochodzi nawet do wysypywania zboża z ukraińskich tirów, za czym stoją polscy rolnicy. W odpowiedzi mer Lwowa Andrzej Sadowy nazwał polskich rolników prorosyjskimi prowokatorami. Sadowy za swoje słowa później przeprosił, ale nie jest to już powszechna wiedza. Protesty rolników w całej Europie uderzają także w polskiego komisarza w Komisji Europejskiej Janusza Wojciechowskiego, który odpowiada za rolnictwo, z nominacji poprzedniego polskiego rządu. Szef największej frakcji w Parlamencie Europejskim Europejskiej Partii Ludowej Manfred Weber wezwał Wojciechowskiego do dymisji, bo ten ma unikać debat, także tych na komisjach. Dymisji Wojciechowskiego chce też prezes PiS Jarosław Kaczyński, partii, która go desygnowała na to stanowisko. W Brukseli odbył się szczyt NATO-Ukraina, który zakończył się deklaracją sojuszu do dalszego wspierania Ukrainy. Zdecydowano się też powołać specjalną instytucję, której siedzibą będzie Bydgoszcz.
Today we decided to create a new NATO-Ukraine Joint Analysis Training and Education Center in Bydgoszcz, Poland.
Dzisiaj podjęliśmy decyzję o utworzeniu nowego wspólnego centrum szkoleniowo-edukacyjnego NATO-Ukraina w Bydgoszczy w Polsce, które umożliwi Ukrainie dzielenie się wnioskami wyciągniętymi z wojny z Rosją oraz stworzy strukturę, w której siły ukraińskie będą mogły uczyć się i szkolić wraz z sojuszniczymi odpowiednikami.
It will allow uh, Ukraine to share lessons learned from Russia's war, and it will uh, create a structure for Ukrainian forces to learn and train alongside their allied counterparts. We will continue to stand with Ukraine, for Ukraine's security and for ours.
Będziemy nadal opowiadać się za Ukrainą, za jej bezpieczeństwem.
W kwietniu minie rocznica wstąpienia do NATO Finlandii. Drogę do sojuszu wraz z Finami rozpoczęli Szwedzi, ale nadal formalnie członkami sojuszu nie są, choć na pewno wzmocniłoby to siłę sojuszu w Europie. Przyczyny tego, że Szwecja nie znalazła się w NATO, należy szukać daleko na południu w Budapeszcie. Żeby przyjąć nowego członka, muszą się zgodzić parlamenty wszystkich pozostałych państw NATO. Gdy przyjmowano Finlandię, sprzeciw wobec Szwecji wyrażała głównie Turcja, spór dotyczył wspierania przez Szwedów Kurdów, którzy dla Ankary są terrorystami. Ostatecznie Szwedzi dogadali się jednak z Turkami, bowiem w połowie stycznia zielone światło dał turecki parlament. Zgody na akcesję Szwecji nie wyrazili jeszcze Węgrzy, którzy formalnie zastrzeżeń wobec tego kraju nie wyrażali nigdy sprzeciwu. Przed tygodniem węgierska opozycja zwołała nadzwyczajną sesję parlamentu w tej sprawie, ale bojkot ze strony koalicji rządzącej sprawił, że Budapeszt nadal blokuje Szwecję w drodze do NATO.
W czwartek rozpoczęła się trzydniowa wizyta w Warszawie przewodniczącej Parlamentu Europejskiego Roberty Metsoli. W programie wizyty znalazło się między innymi spotkanie z polskim premierem oraz wystąpienie w polskim Senacie, w którym nazwała Polaków symbolem nadziei, pasji i odwagi, wspominając między innymi dorobek polskiego papieża dla demokracji w Europie świętego Jana Pawła drugiego.
Forward, back to the very center of Europe where Poland belongs.
Tam, gdzie niektórzy myśleli, że zostaną zrobione małe kroki, zrobiliście gigantyczny krok naprzód, z powrotem do serca Europy, tam, gdzie leży Polska.
And know that the European Parliament has been and will always be by your side.
Wiedzcie, że Parlament Europejski był i zawsze będzie po waszej stronie.
Now, looking back, uh, ladies and gentlemen, the last years have not been easy.